Cześć drodzy widzowie! Dzisiaj jesteśmy w lodziarni. Idziemy tylko się dobrze przebrać. Tu, cyk. Wyjmujemy to, siebie przebierzemy za loda. A ja będę tu pracować. Najpierw trzeba ubrać czarne spodnie i czarną koszulkę, żeby... Nie, nie chcę tego fartuszka. Chcę dzisiaj ubrać ten. Dobrze. To ty, moja droga, będziesz machać tym. Dziękuję ci za pomoc. Tylko chciałabym powiedzieć, robisz to źle. Dobra, to będzie nam potrzebne, żeby mieć ciekawe lody, bo nikt moich lodów nie kupuje. Przykro mi. Dobra, teraz szukamy lisaka. Ulala, będziemy mieli ciekawe lody. O, teraz czekamy na, na ludzi, którzy będą chcieli je kupić. Dzień dobry, chciałbym chłopczyńskie lody w wyrożku. Który, które ta, to, oj, nie chciałam tego zjeść. Tego też. To, to, to kosmiczne. Ile pieniążków? Hmm, bardzo dużo. Przepyszne. Mniam. Jak ty to szyb- tak szybko zjadłeś? No to do widzenia, kochani widzowie.